Kocham ja moją Martusię, nie zostawię nigdy ją, bo Martusię moją kocham, jest cudowną żonką mą. Biorę tylko ją pod pachę, nie mam wypraną czachę. Obrastam ja prawie piórka, kusi mnie dziurka, jestem małżonek wspaniały. Zjadam żoneczki specjały. Żoneczka kuchareczka, ideał jest Waldeczka, trzyma się swego mężulka. A ja żoneczki się trzymam, towarzystwa dotrzymam. Wierny jestem ja na wieki, nie mam w banku jaczeki. Żonka moja nie grymasi, wrogów wszystkich przygasi. Na zabój się zakochała, to żonka działa, bo męża nie ma. Huncwota, żonka się wcale nie miota. Kochana jest żoneczka, w jej głowie nie jest sieczka, uwielbiam żonkę, ja tylko.